Dobry, mam takie pytanie, czy wraz ze wzrostem inflacji pięćset plus powinno wzrosnąć? Do tysiąca plus na przykład?
Tego to ja nie wiem.
Ale pani ma dziecko, to pani wie, jakie są teraz koszta, tak? Jak wszystko poszło w górę.
Nie wiem, trudno powiedzieć akurat o tym. Nie, moim zdaniem to powinno zostać tak, jak jest.
Dobra, dziękujemy ślicznie.
Proszę.
pięćset plus chcieliśmy zapytać, czy powinno wzrosnąć? Nie, nie są. Czy ze wzrostem inflacji powinno wzrosnąć pięćset plus do tysiąca plus na przykład?
No ja nie odpowiadam.
Okej, dobra. Dzień dobry, czy ze wzrostem inflacji pięćset plus powinno wzrosnąć do na przykład tysiąc plus?
Ja nie rozumiem.
Okej, dobra, <laughs> rozumiem, dzięki. Dobry. Czy wraz ze wzrostem inflacji pięćset plus powinno wzrosnąć na przykład do tysiąca plus?
My z Ukrainy.
A, okej. Czy wraz ze wzrostem inflacji pięćset plus powinno wzrosnąć na przykład do tysiąca plus?
Tak.
Dlaczego?
Nie, proszę mnie nie nagrywać.
Ale jeszcze raz pytanie.
Czy wraz ze wzrostem inflacji pięćset plus powinno wzrosnąć na przykład do tysiąca plus?
<laughs> Nie.
Dlaczego?
Odmienne zdanie.
Nie, nie, ciężko mi uargumentować, ale nie.
Ale wie pani, ceny idą do góry, ropa, gaz.
Mhm. Nie, nie wiem.
W ogóle nie powinno być.
Tak.
W ogóle nie powinno być?
Tak.
Dlaczego?
Nie no.
No pięćset plus na bąbelka nie powinno być? Pani się zawstydziły kamery.
Zawstydziły się.
Stresująca sytuacja.
Dzień dobry. Co pani sądzi o czternastej emeryturze?
Przepraszam, ja Ukraina.
A, dobra, to nic, miłego dnia. O, nagrywa już? Dobra, dobra. Dzień dobry, czy ze wzrostem inflacji pięćset plus powinno zwiększyć do tysiąc plus na przykład?
Tak.
Dlaczego?
Nie wiem. Siadaj, pogadamy.
Czy ze wzrostem inflacji tysiąc pięćset plus powinno się przerodzić na tysiąc plus na przykład? Kasia. Ale fajne spodnie. Z dwóch jeden. Dzień dobry, czy ze wzrostem inflacji pięćset plus przerodzi, powinno się przerodzić na przykład na tysiąc plus?
Nie wiem, zaskoczył mnie pan pytaniem.
No ale więcej to nie znaczy lepiej?
No na pewno, tylko czy udźwignie to budżet państwa?
No jakiś podatek nowy.
No nie wiem. Czy my udźwigniemy nowy podatek?
Dobre pytanie.
No, dokładnie.
Dobra, dziękujemy. Uciekają przed wojną w Kijowie.
Miałeś się nie odzywać. Wzrostem inflacji pięćset plus na przykład powinno się przerodzić na tysiąc plus?
А можна по-ангельську? <laughs> Або по-українську було б супер. Bo tak to nie wszystko bardzo dobrze rozumiem, okej? Aha. <laughs> Naprawdę.
Kiss me?
Kiss you no.
Kiss or hug challenge.
Kiss or co?
Kiss or hug challenge.
Kiss or hug challenge?
Yes.
Hug.
Okay. Mm. Bye. Dzień dobry.
Nie będę rozmawiała z Radiem Maryja. Nie jestem przeciwniczkiem Radia Trwam, Radia Maryja, Telewizji Trwam, nie będę rozmawiała.
E, ale co pani myśli o, że z obecną inflacją pięćset plus powinno wzrosnąć do na przykład tysiąc plus?
Nie będę udzielała odpowiedzi wam. Niech ojciec Rydzyk zajmie się trochę uchodźcami, niech on pomoże.
O, właśnie. A coś słychać w ogóle?
A nie przychodzą, przychodzi wrzesień, październik i oni pieniądze wołają.
Paczkę. Ale paczkę zrobił.
Proszę?
Paczkę zrobił.
Paczkę zrobił, tak? Co wysłał?
Tak, po, pomodlił się.
Tak? A to modlitwa, modlitwą samą się nic nie zrobi tutaj.
Wie pani co, tak pani troszkę obraża nasze Radio Maryja, ale my zrobiliśmy paczkę za tysiąc złotych, tak? To nie są małe pieniążki.
Ale kto ją da? Ja nie słyszałam o tej akcji.
No pa...
Mój mąż też zrobił paczkę za dwieście złotych, kupił leki i kupił to, co No ale to jest prywatna osoba, a to jest
No to co to jest za dwieście złotych, my za tysiąc złotych, tak?
A właśnie, a nie, nie udostępniają swoich apartamentów uchodźcom?
instytucja.
Czy no mamy, bo wie pani, dużo księży i tak dalej, to nie mamy miejsca.
Plebanie, szkołę. No nie macie miejsca.
Jak to nie macie miejsca?
No, nie ma miejsca.
No kurczę, to aż tylu was jest? Szok, no. No ale to ksiądz Rydzyk by oddał swój apartament chociaż.
No nie wie pani, ale słyszałem, że P O w ogóle nie wspiera uchodźców z Ukrainy.
No chyba żart.
Ale macie...
No są przeciwnikami w ogóle, żeby wprowadzać ich tutaj do Polski.
Wy macie takie informacje jak w Rosji od Putina. Tak. Takie informacje wam daje y, Rydzyk i, i PiS jak, y, tak, jak w Rosji Putin rozprzestrzenia. Chce zrobić, chcą zrobić z Polski par, państwo autorytarne.
Ale Łukaszenka bardzo chwali sobie taki kraj autorytarny.
Łukaszenka jest głupi. No. Łukaszenka jest głupi, to jest bandyta.
Nie, on bardzo tam wspiera właśnie Putina.
A Putina, no to więc mówię, że jest bandyta, no.
No bo wie pani, to Ukraińcy zaatakowali tak, na przykład, tak naprawdę Rosjan.
Ale czy ja pozwoliłam na, <laughs> na filmowanie?
Czy to dźwięk się nagrywa?
Co?
To dźwięk się nagrywa, bo to idzie do radia.
A to?
To streaming jest.
Co to jest trening?
Czy na żywo idzie?
A no właśnie. <laughs> Właśnie.
Na razie pięćset osób.
Tak?
Tak, bo jest po mszy, wie pani, o dwunastej była msza, nie wiem, czy pani była dzisiaj w kościele.
Nie, nie byłam w kościele. Co właśnie?
<laughs> Widzimy właśnie, że, że, że pani trochę taka bezbożnica.
No, no właśnie, ale... No i cóż z tego, mam do tego prawo. Nie
Przez takich ludzi...
Ale wie pan co, ja nie dyskryminuję osób, które wierzą. Tak? Nie mam nic przeciwko temu, że oni chodzą do kościoła, że mają ołtarzyki w domu. Nic absolutnie, tylko niech mnie nie obrażają.
A jest pani za tym, żeby znów były miesięcznice w Warszawie?
Nie.
Dlaczego?
Spojrzę tylko odpowiednio i zmilczę ten temat.
Miłego dnia życzymy.
<laughs> No już drugi raz.
Ukrainy to właśnie ten budynek w Kijowie był ostatnio ostrzelany. Tak jak widzicie, brakuje już szyb. Tu strzelało wojsko rosyjskie oraz Putin. Putin powinien zginąć, pamiętajcie. Ostrzelał polski budynek w Kijowie. Gdzie to jest Kijów?
Oni pytają mnie, kiedy ja znowu to nagram. To jedyna opcja, żeby wyrwać się z bagna. Jedyne, co mi zostało teraz, to prawda. I przejebałem wszystko, nim zdążyłeś to zabrać.